Ich bogactwa, bo otworzył morze, morze przed nami. Otworzył morze, morze przed nami, bo w nim zatopił ciemiężycieli naszych, bo w nim zatopił ciemiężycieli naszych. Bo, bo nam podarował wszystkie ich bogactwa, bo nam podarował wszystkie ich bogactwa, bo otworzył morze, morze przed nami. Otworzył morze, morze przed nami, bo w nim zatopił ciemiężycieli naszych.
Kim dla niego jest Bóg. I Abraham nie udzielałby nam odpowiedzi teoretycznej, nie przedstawiałby nam rozważań filozoficznych, po prostu opowiedziałby nam swoje życie. Opowiedziałby nam o swojej sytuacji, że kiedyś był człowiekiem, który w pewnym momencie zobaczył, że jest bankrutem. Nie miał syna, nie miał ziemi. I słusznie oczekiwałby od nas współczucia, dlatego że posiadanie syna, posiadanie ziemi to były podstawowe cele mężczyzny. Przedłużyć swoje życie, przedłużyć życie swojego rodu i mieć miejsce, gdzie mogą spocząć twoje szczątki. I wtedy, kiedy był u kresu życia, można powiedzieć, usłyszał dziwny głos. Głos, który mu zapowiedział, że to, czego nie ma, otrzyma. Absurdalna rzecz. Starzec dowiedział się, że będzie miał liczne potomstwo, ale jest jeden warunek, musi wyruszyć w drogę. I Abraham podjął to zadanie, wyruszył. Możemy sobie wyobrazić, co o tym myślała jego żona. Być może codziennie mu wkładała w głowę prawdy oczywiste, że teraz, kiedy opuścili klan, kiedy szwędają się nie wiadomo dokąd, yy, są bardziej narażeni na niebezpieczeństwo, yy, Wszystko zaczęło toczyć się w kierunku nieznanym, bo Abraham nie wiedział, dokąd ma iść. I tak się szwendał za głosem, który kiedyś usłyszał. I trwało to bardzo długo, aż wreszcie doszedł do ziemi, którą zamieszkiwały potężne ludy. I wtedy znowu usłyszał głos, który mu powiedział, że ta ziemia będzie jego. Kolejna absurdalna obietnica. Nic głupszego nie może się człowiekowi zdarzyć, niż uwierzyć w to, że spełnią się jakieś nieprawdopodobne rzeczy. I Bóg obiecał Abrahamowi, że wszystko będzie jego własnością, to co widzi w tej ziemi, którą zamieszkują liczne i wielkie ludy. I gdybyśmy Abrahama zapytali, dlaczego wierzy, zawołałby swojego syna Izaaka, pokazałby go nam, postawił, powiedział, to jest mój syn, którego nie miałem, pokazałby ziemię, którą ma, z namiotu wyszłaby jakaś staruszka, powiedziałby, a to jest moja żona, która była bezpłodna i urodziła mi dziecko. I to są fakty, które, o których opowiadałby Abraham. Być może nie umiałby nam opowiedzieć o koncepcji Boga, czym właściwie Bóg jest. On by opowiedział o faktach ze swojego życia. Kiedy w Ewangelii czytamy, że Jezus powiedział uczonym w piśmie, że Abraham zobaczył mój dzień i się rozradował. Oni go pytają, jak Abraham mógł zobaczyć twój dzień, skoro ty jeszcze trzydziestu lat nie masz. To jest odpowiedź na to, czym jest wiara. Wiara jest tym, co zobaczył Abraham. Dzień Jezusa Chrystusa. A co zobaczył Abraham? Abraham zobaczył, jak Bóg ze śmierci wyprowadza życie. Jak czyni realnymi rzeczy absurdalne i niemożliwe. Gdybyśmy zapytali Żyda, który brał udział w wyjściu z Egiptu, czym dla ciebie jest wiara? Opowiedziałby nam swoją historię o tym, kiedy był mały, widział, jak jego ojciec jest bity przez Egipcjan, jak ciężko pracuje, potem sam poszedł do pracy, yy, widział cierpienie swojego ludu, a potem by opowiedział o tym, że pojawił się pewien człowiek, Mojżesz, który wezwał ich do wyjścia. I opowiedziałby o strachu, jaki im towarzyszył, kiedy dochodzili do Morza Czerwonego, a za nimi już słyszeli szum nadjeżdżających rydwanów faraona i wojsk. A potem opowiedziałby o tym, jak Bóg otworzył przed nimi Morze Czerwone, jak dokonywał rzeczy niemożliwych, przeprowadzając ich przez pustynię. I to wszystko byłyby fakty z życia. Znowu nie umiałby nam być może opowiadać o tym, Czym jest Bóg, kim jest Bóg, w sposób filozoficzny, w sposób naukowy, ale umiałby doskonale pokazać wydarzenia ze swojego życia, w których zobaczył interwencję Boga. I wreszcie, gdybyśmy spotkali Jezusa Chrystusa i zapytali Go, a kim jest Bóg, to też nie, pisa- nie opowiadałby nam żadnego traktatu, dlatego że Jezus nie napisał żadnego traktatu. Powiedziałby krótko, jeżeli patrzycie na mnie, widzicie mojego Ojca, widzicie Boga. I kogo widzimy, patrząc na Chrystusa? Kogo widzimy? Widzimy tego, który oddał swoje życie za nasze grzechy, dla naszego zbawienia. To znaczy zgodził się na to, żeby być przestępcą, żeby być osądzonym jako ostatni grzesznik. Jako bluźnierca przyjął cierpienie, które nie było dla niego znakiem odrzucenia, tylko znakiem wybrania. I to jest wiara, którą tutaj dzisiaj przepowiadamy. Wiara w, w Boga, który nas kocha, który kocha każdego, który nie zsyła cierpienia za grzechy. Wiara pozwala przeżyć cierpienie tak, jak przeżył je Jezus Chrystus. I krzyż nie jest tym, co było na końcu historii zbawienia i historii Jezusa Chrystusa. Potem było zmartwychwstanie. I dlatego, kiedy mówimy o wierze biblijnej, mówimy o wydarzeniach takich jak tutaj mówiłem o Abrahamie, o tym, jak ze śmierci, z sytuacji bez wyjścia, beznadziejnych, Bóg wyprowadza życie. Z martwego łona Sary wyprowadził Izaaka. Z pułapki, jaką było Morze Czerwone, przeprowadził Izraelitów na pustynię i potem weszli do ziemi obiecanej. W życiu Jezusa Chrystusa, które wydawało się porażką, na końcu jest zmartwychwstanie i otworzenie bram nieba, bram życia, bram zbawienia dla każdego z nas. I dlatego pytając dzisiaj, kim jest dla ciebie Jezus Chrystus, Zmuszamy każdego do zobaczenia, czym jest to, w co wierzysz. Czy to jest teoria, czy to jest coś, co naprawdę wydarzyło się w twoim życiu. Także jeszcze raz powtarzam to pytanie. Kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Czym jest dla ciebie wiara? Dlaczego wierzysz? Czy są jakieś wydarzenia w twoim życiu, w których spotkałeś Jezusa? Śpiewajmy pieśń.
Miłości mojego życia szukałam, lecz nie znalazłam. Znalazłam miłość mojego życia. Pochwyciłam go i nigdy już nie puszczę. Ja przynależę do mego miłego, a on jest cały mój. Przyjdź, mój miły.
Czytanie z Ewangelii według świętego Jana. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział. Może kogoś gorszy to, że, że taka ilość wina pojawiało się na weselu. Wiele e, czcigodnych osób podobno gorszy się na tę Ewangelię, że sześćset litrów wina to naprawdę przesada. A tyle mniej więcej, mniej więcej było e, tego wina. Niektórzy też z przekąsem powiadają, że zabrakło wina, bo Jezus z apostołami przyszedł i to oni przyczynili się do tego braku. Istota jest taka, że w każdym małżeństwie zabraknie wina w pewnym momencie. Mimo najwspanialszych planów, mimo najlepszych chęci, w pewnym momencie małżeństwo doświadcza goryczy, braku radości. Bo wino to, to, jak mówi psalm, napój, który rozwesela serca ludzkie. Bo żeby kochać, trzeba mieć pewien, pewną odrobinę odurzenia. I zwykle małżeństwo, które zaczyna się od impulsów erotycznych, jest takim odurzeniem. Ale to jest jak, jak akumulator w samochodzie. Służy tylko W rozruszeniu. Służy za rozruch. Potem ma się włączyć inna energia. Jak wiadomo, energia chemiczna paliwa. Podobnie jest z małżeństwem. Ono, ono korzystając z tego pięknego daru erotyzmu ludzkiego, ma doprowadzić do momentu, kiedy trzeba liczyć na Boga. To Jego energia umożliwia tak naprawdę kochać w sytuacji braku wzajemności, zdrady, egoizmu. Na ten moment czeka Pan Bóg, żeby wkroczyć. I to jest punkt, kiedy realizuje się przysięga małżeńska, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. I jeżeli mówimy, że jakieś małżeństwo brało ślub sakramentalny, a jednak, a jednak yy, rozpadło się, to znaczy, że to małżeństwo nie sięgnęło do tych pokładów paliwa, które daje Pan Bóg. Że ciągle liczyli na siebie, na swoją y, kulturę, na swoje dobre intencje. A trwanie małżeństwa jest nie na ludzkie siły, nie na ludzkie możliwości, bo nikt nie jest w stanie kochać aż do śmierci. Aż do śmierci mojego ja, mojego widzimisię, moich planów. Nikt w stanie nie jest kochać, bo kochać to umierać dla drugiej osoby. Bo często w małżeństwie, ja, który mam czterdzieści za sobą trzy lata doświadczenia małżeńskiego, wiem, jaką historię musiał zrobić Pan Bóg. Gdzie musiałem zobaczyć swój grzech, swój egoizm i to wszystko stopniowo musiało być leczone. Bo Pan Bóg nie chce nam dać byle jakiej miłości. Chce nam właśnie dawać tę jedyną miłość, która jest nie do rozbicia. Tą miłość, którą On jest sam. A On nie jest jakąś monadą jednoosobową. Jest wspólnotą. I Pan Bóg opuścił tę swoje, swoją bezpieczną kryjówkę. Jedna z osób Trójcy Świętej wychodzi na zewnątrz. I żeby małżeństwo trwało, potrzebna jest taka miłość, taka, taka moc spójna, jaka jest w Trójcy Świętej. Od tego może się w głowie Może w głowie zaszumieć, tak jak od wina, że Bóg przychodzi, przychodzi do człowieka. Żydzi spodziewali się, że będzie Mesjasz, owszem, ale że Mesjasz będzie Bogiem, to nie do wyobrażenia. Nie dziwmy się, że odebrali to jako, jako bluźnierstwo. Ty, będąc człowiekiem, czynisz siebie Bogiem. Takiego obrotu sprawy się nie spodziewali. Ci, którym przekazano imię Jahwe. Jestem, który jestem. I Jezus jest powtórzeniem tego imienia. Jezus znaczy Jahwe zbawia. Bóg pokazał się w konkrecie człowieka. I małżeństwo jest wielkim sakramentem, wielkim znakiem, znakiem Boga, wielkim poruszeniem serca. Żeby małżeństwo trwało, potrzebne jest wino miłości Bożej. Tej miłości, którą On chce, chce dawać w słowie, w, w naszych potknięciach, w naszych doświadczeniach. Cieszmy się za tę Ewangelię dzisiaj, bo chce nas leczyć. Chce wlewać w nam to wino swojej miłości, byśmy byli zdolni Jego siłami kochać naprawdę. To ja mam słowo. Zapraszam tu wszystkie dzieci na niespodziankę, słodką niespodziankę. Wszystkie dzieci proszę do mnie. Kto pierwszy, ten lepszy. Zabierać. Po jednej sztuce.
Jeszcze drugie jest.
To jeszcze.
A tam jeszcze dziewczynka, tu jest jeszcze dziewczynka. Daj, tutaj. Tutaj jeszcze dziewczynka, proszę.
Proszę.
Aniu, stój tutaj. Ania.